Ho, ho, ho! Kochane robaczki, witajcie na bushcrafcie. Jesteśmy w lesie, w którym jest troszkę cywilizacji. Proszę bardzo, ławka i kosz. A tak poważnie to witamy Was w kolejnym odcinku Bushcraft z Michałem. No i Rafałem. On tam coś grzebie, tam coś znowu w telefonie. O. To startujemy. Zostańcie z nami, bo dziś coś ciekawego będzie. Coś, co się nawinie. Coś na winie będzie. No i co? I znowu ja i moja gęba. Dotarliśmy właśnie do naszego obozowiska. A na miejsce obozowiska, w którym będziemy dzisiaj biwakować. Troszkę inną drogą niż zwykle, bardziej krajoznawczą.
Idziemy, patrzymy na mapę, no i według mapy miał być las. Wprawdzie nie las krzyży, a miał być las. A tu taki widok, uwaga. <laughs> Wujek Google musi chyba zaktualizować mapy. <laughs> Trochę się wycięło, ale to jest szczegół.
Ja nie widzę, bo Nie widzę, bo mi drzewa zasłaniają.
<laughs> My nie będziemy wycinać. <laughs> Budzik. <laughs> A miał być tak cicho.
Rafał poszedł szukać czegoś do jedzenia. Takich małych niebieskich, granatowych kuleczek. One się jagody nazywają, czy jakoś tak. O, tam jest, jak go widzicie. Tu mamy termometr. Ile to my mamy na naszym termometrze? 23 stopnie, tak? 23 stopnie w cieniu. Ładnie. Rafał coś tam znalazł.
Szukałem jagód, ale nie znalazłem w naszym obozie żadnej jagody.
Żadnej jagody.
Nie ma. Ale tam przy drodze były, nie?
Pola też nie ma.
Myśmy przecież konsumowali.
Przy drodze były. Parę sztuk my zjedli. Proszę bardzo, tu jest taki einfachowy stoliczek. Zaraz sobie go rozłożymy, bo jak jest stolik, to będzie kawa. Jak nie ma stolika, nie ma kawy. Proszę bardzo. Tu jest gwoździk w kijaszku. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie, tu jest taki gwoździk. Tu jest taka dziurka. O tu. I tu dajemy tego gwoździa. Proszę bardzo. I tak na stolik ładnie stoi. I za chwilę będziemy rozstawiać się.
O, dzięki, dzięki, fajnie.
O, proszę. Jest gdzie telefon położyć. Tu takie dwie leżanki.
Słupek, na słupku poprzeczka, a na poprzeczkę zaraz zarzucimy plandekę, żeby na łeb nie. Kuchnia już odpalona, płonie pięknym płomieniem. Tutaj już mam pokrajaną cebulkę na patelni. Tu mamy mięso przygotowane i wino, grzaniec. I będzie gulasz na winie. Damy na ogień cebulę, niech się tu już grzeje. Kapkę winka dolejemy i niech się dusi. Proszę bardzo, tu nam się cebulka ładnie dusi z winkiem. Zapach wina czuć. A, ładnie. Za chwilę dorzucimy mięsko i będziemy to dusić sobie powolutku. Tam Rafał wiąże jakieś węzły. Zobaczcie, tu jakiś węzeł.
Będę się wieszał.
Coś tam, kurna, kombinuje jakąś konstrukcję. Chyba jakiś dach robi. No i proszę bardzo, tak to wygląda na tym winie. Trochę cebuli, trochę mięsa, jakie tam kto lubi. Wino takie. Troszkę przyprawek według gustu i smaku. Dusiło się to wiele. O, chyba ze 2 godziny. <laughs> Z dobre 2 godziny na małym ogniu.
No. Spokojnie.
No i myślę, że będziemy kuszajec. O, pyk. Aż mi obiektyw zaparował. Jak zjemy to wszystko, to będziemy mieli ze 2 promile. <laughs> I bez alkoholu takiego, który się nie podoba bushcraftowcom. Wino! Kulturalnie przy winie.
Ale pyszne. Ja powiedziałem.
Pyszne?
Bardzo dobre. Paso dobre.
Pasa.
Bardzo dobre.
No, to smacznego.
Dzięki.
Witamy rano. 7 rano, robimy sobie kawkę, jakieś przekąskę i będziemy lecieć w stronę cywilizacji. Panie, będziemy jedli rano.
O. Tada.
Suchary specjalne.
Suchary. I do tego pasztet z zajęczy. Kto zje pasztet, ten zajęczy.
O, proszę.
<laughs> Nie, chodzi o drobiowy chyba.
Pasztet drobiowy z zająca. Konserwa nie... Jaka? Wieprzowo-drobiowa. Proszę bardzo.
No.
No to się nie pomyliłem.
Wszystko wrzucili, <laughs> co się da.
Co się nawinęło, bo dzisiaj mamy biwak dziś. No, ten biwak jest na winie.
No, co się nawinie, to wrzucą do wszystkiego.
No, już są spakowani, po gumie się podzielili. Pancer wafle. Ja nie dałem rady. Moje zęby nie na takie wafelki.
Rafał zjadł 3.
Jeszcze nie, <laughs> dwa na razie. Trzeci na drogę będzie.
Mówi, że zjadł 2, trzeci ma na drogę. Dobra, idziemy ku chałupie. To na dziś wszystko. Żegnamy się. Widzimy się już niedaleko w przyszłości. Myślę, że jeszcze w te lato. To na razie.